Sportowa sobota w Elblągu obfitowała w wiele interesujących wydarzeń. Po przegranej walce o awans do finału Mistrzostw Polski Kobiet w futsalu zawodniczki z klubu Elwo Etna zmierzyły się z zespołem AZS UA Poznań. Przez długi czas piłkarki obu drużyn miały problem z przebiciem się przez linię obrony przeciwnika. Jednak w ostatnich minutach pierwszej części spotkania zawodniczkom z Poznania udało się wykonać rzut wolny po żółtej kartce dla bardzo dobrze grającej elbląskiej bramkarki Małgorzaty Gawryołek. Bramkę dla AZS-u zdobyła Nikola Majewska. Do końca spotkania wynik nie uległ zmianie mimo intensywnego ataku Etny na bramkę zawodniczek z Poznania. Rewanż w najbliższą sobotę w Poznaniu. Udane spotkanie zaliczyły z kolei siatkarki z E.Leclerc Orzeł. Elbląskie zawodniczki zmierzyły się z Energetyką Poznań na oczach licznie zgromadzonej grupy kibiców. Dzięki dobrej, przytomnej grze elblążankom udało się zwyciężyć i uniknąć spadku z szóstego na siódme miejsce drugiej ligi. Nasze siatkarki nie oddały przeciwnikowi ani jednego seta, przez cały czas kontrolując wynik. Pozostaje nam życzyć dziewczynom kolejnych takich spotkań. Najbliższe rozegrają już w następnym tygodniu. Ostatnią sportową atrakcją tej soboty było spotkanie elbląskiego Startu z piłkarkami ręcznymi drużyny AZS AWF Gardinia Wrocław. Zawodniczki z Elbląga walczą obecnie o utrzymanie się w PGNiG Superlidze Kobiet. Niestety, dzisiejszy mecz miał dla nich dramatyczny przebieg i nieszczęśliwy finał. Do końca pierwszej połowy elblążanki kontrolowały sytuację, prowadząc 15-12. Jednak później piłkarki z Wrocławia zaczęły przejmować inicjatywę. Gwoździem do trumny Startu była czerwona kartka dla Karoliny Wasak w ostatniej minucie meczu. Nasza bramkarka Ewelina Kędzierska nie zdołała wybronić rzutu karnego i w efekcie spotkanie zakończyło się wynikiem 27-26 dla Wrocławia.